Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach. Witam Was, kochani, w odcinku, gdzie pokażę Wam po raz pierwszy buty marki Salomon u mnie na kanale. Jest to model, który w tamtym roku według mnie był w top trzy butów w ogóle dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jedna z najlepszych sylwetek, jakie powstały w tamtym roku, jeden z najlepszych butów, a mowa tutaj o modelu Salomon A C S Pro Advantage, który w tej kolorystyce białej po prostu skradł moje serce i dzisiaj Wam o nich opowiem. Ja nigdy nie byłem fanem marki Salomon, serio. Jak możecie zobaczyć gdzieś moje jakieś opinie na temat marki Salomon, zazwyczaj była to marka dla mnie typowo właśnie narciarska, typowo gdzieś tam trekkingowa. I nigdy buty, które nawiązywały gdzieś mocno do trekkingu w bardzo mocnym stylu, nie podobały mi się aż tak bardzo, a tym bardziej buty marki Salomon. Ale te Pro A C S-y Advantage, które mam w rękach, po prostu zmieniły cały mój pogląd i muszę przyznać, że od razu się w nich zakochałem. A przed odcinkiem proszę Was oczywiście o danie subskrypcji, lajka i dzwoneczka, żebyście nie zapomnieli, żeby ten odcinek piął się do góry i dajcie mi znać, co Wy myślicie o marce Salomon, czy nosilibyście te buty na co dzień, ponieważ wiem, że wiele osób jest sceptycznych, ale po dostaniu niektórych butów do ręki marki Salomon bardzo dużo osób zmieniło swoje zdanie totalnie. Zapraszam Was także na mojego Instagrama, TikToka, tam będą na pewno zdjęcia w tych butach, na pewno będzie dużo innych zdjęć, które ostatnio robimy. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Wszystko podaję Wam w opisie filmu, a jak mamy to za sobą, no to przejdźmy do tej parki.
Don't ask me about my freedom.
Pierwszy raz model Pro A C S Advantage zobaczyłem na łoku w Warszawie organizowanym przez Instabucksa, gdzie robiliśmy zdjęcia poszczególnych butów i jeden z uczestników miał je właśnie w takiej typowo białej kolorystyce. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to była dokładnie ta, czy właśnie taka typowo biała cała po prostu, ponieważ tutaj jest taki Vanilla Ice, powiedzmy, kolorek i ona po prostu tak mi się spodobała na żywo, że szok. No nigdy nie myślałem, że buty marki Salomon tak mi się spodobają, ponieważ zawsze kojarzyłem markę Salomon właśnie z tymi butami takimi typowo trekking-, trekkingowymi, z tymi sylwetkami, które totalnie mi nie siedzą gdzieś tam do outfitu takiego na co dzień, które mają właśnie te ściągacze, które też za rzadko mi się podobały, ale w momencie, kiedy zobaczyłem je na serio, na żywo wtedy na tym łoku, no to ja się od razu w nich zakochałem. Zobaczyłem także Bucksa i jego fotki w których butach i od razu się dopytywałem, jaki size z tego najlepiej brać, gdzie je można zdobyć, ale przez bardzo długi okres czasu w tamtym roku, kiedy wyszły, ciężko je było zdobyć właśnie w tej kolorystyce. Były na przykład, e, preordery na jakichś włoskich stronach, takie jak Sivasdescalzo albo chyba Luis Villa, Luisa Via Roma, ale tych butów na stronie Salomona nie dało się dostać w tej kolorystyce. Potem wychodziły szare, czarne, które nie aż tak mi się podobały, ale w końcu znowu pojawiły się w białej kolorystyce. Nie trzeba było zrobić żadnego, e, preorderu i je kupiłem.
Zaczniemy sobie na sam początek od samej sylwetki buta, ponieważ bryła, jakbyśmy ją zrobili taką całą na czarno, nie byłoby widać w ogóle żadnych, wiecie, wyżłobień, żadnych elementów. Ona jest faktycznie podobna do klasycznych sylwetek butów, na przykład Vapormax Plusy, które totalnie mi się z tym nie kojarzyły, tak wiecie, jakby zobaczycie tak po prostu, no to one nie są podobne do siebie, ale jak zrobimy taki cień totalny na te buty, no to jako sama bryła ona jest dosyć podobna, ale jak już wejdziemy w szczegóły, jak jest zrobiona podeszwa, jak jest wykonana cholewka, jakie są tutaj elementy użyte, jak one są różne od siebie, no to jest to totalnie inny but, jak widzicie na zdjęciach, no to kompletnie inaczej wygląda, nie? Ale no jeżeli chodzi o samą bryłę, ona jest dosyć klasyczna i różni się trochę niż takie zwykłe buty Salomona, które możemy zobaczyć, na przykład X T sześć i tak dalej. Ten model jest bardziej lifestyle'owy według mnie i dlatego też tak mi się podoba, a wszystkie te elementy, które tutaj są dodane, no to tym bardziej dodają tego smaczku, że no po prostu musiałem go mieć.
Swim it over. It feels like you got it.
A jeżeli chodzi o te dodane smaczki, zaczynając sobie od samej cholewki, no to widzimy tutaj oczywiście siatkę, która oddycha mega mocno. Tutaj po prostu na przebitkach możecie sobie zobaczyć, że po prostu jak wsadzicie sobie palce do środka, to one prześwitują. Jest to coś podobnego jak w siedemsetkach V trójkach, e, od oczywiście Yeezy. Dodatkowo dwa tutaj heel tagi, które są w taki sposób zrobione, że zazwyczaj by mi się to nie podobało. Nie lubię takich symetrycznych, jak wolę jednego na samym środku, ale tutaj sprawuje się to naprawdę bardzo spoko. Dodatkowo siatka i na języku, siatka poprowadzona na toe boxie i po dwóch stronach siatki, które są zrobione w inny sposób, mają inne dziurki. Mega fajnie się to odznacza. Logo Salomon na samym toe boxie, na samym czubku buta, który trochę jest podobny na przykład do Balenciagów Triple S-ów. Dodatkowo elementy, które zostały tutaj wyżłobione w taki sposób, jakby wyglądały jak taka ziemia po prostu popękana. Super zabieg, mega ładnie to wygląda na żywo w ręce. Logo Salomon, które totalnie się nie odznacza. Te logo, jak widzicie, ono nie jest takie, żeby, wiecie, jakoś mocno kuło, szczególnie w tej kolorystyce, która jest tutaj użyta, która bardzo słabo odznacza się na samym bucie. Mi to bardzo siedzi, nie lubię nigdy, jak jest jakieś ogromne logo marki, jeżeli chodzi o nazwę, na przykład, nie wiem, Nike, jakby ktoś napisał, albo Adidas czasami, jak ma w zwyczaju z tymi wszystkimi liniami C E O i tak dalej, albo Neo, które mi się totalnie podobają. Tutaj wygląda to superowo. Dodatkowo zawleczki na sznurówki, które oczywiście sznurowanie jest tutaj zrobione w taki sposób ze ściągaczem i jest superowe. Po prostu wygląda genialnie z tymi metalowymi po prostu pazurami. Wygląda to trochę jak, nie wiem, z Black Panthera, załóżmy te elementy gdzieś tam pazurów, e, Czarnej Pantery. Tutaj siedzi mi to superowo i mega mi się to podoba.
Jeżeli chodzi o podeszwę i wygodę, tutaj oczywiście się wstrzymam. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, brałem je true to size, nawet nie zważając na e, rozmiarówkę tą centymetrową, czyli brałem pół rozmiaru trochę niżej. Ja mam szeroką stopę, biorę normalnie Nike czterdzieści pięć, Adidasy też w taki sposób, żeby mieć dwadzieścia dziewięć centymetrów wkładki, ale tutaj się pomyliłem i zobaczyłem czterdzieści pięć jedna trzecia. Pamiętałem, że Bugs mi powiedział, że one są true to size, więc kupiłem je od razu, jak je zobaczyłem. No i się okazało, że one mają dwadzieścia osiem i pół, ale wszystko jest ok. Nawet ta moja większa stopa, ponieważ jedną mam trochę większą, I don't know why, nie wiem, kto to w ogóle wymyślił. Ona się super mieści w bucie, wszystko pasuje, więc radziłbym Wam brać połówkę mniej. Jeżeli chodzi o wygodę, raczej nikt nie narzeka, raczej każdy jest zadowolony z tych butów. Ma on oczywiście system A C S, dodatkowo system, który pozwala Wam chodzić po ciężkim terenie, ponieważ są tutaj wypustki na całej podeszwie, jak zobaczycie na samych przybitkach, że one są dosyć mocno wypukłe, dodatkowo są jeszcze takie porobione trochę jak bieżniki w oponach. Na pewno będą się lepiej sprawowały gdzieś tam na wyjściach w takim trudnym terenie, ale wiadomo, że w takiej kolorystyce raczej nie brałbym tego buta w górę i no i ja na pewno nie będę ich używał do tego celu, tylko raczej będą to moje buty lifestyle'owe. Jeżeli chodzi o kolorystyki, kolorystyk jest naprawdę dosyć sporo już. Mamy czarną, trochę mniej czarną, że tak powiem, trochę taki czarny wyblakły kolor, szary. Były kolorystyki także nawiązujące do Paryża, taki fioletowo-różowy, były jeszcze kolaboracyjne. Jest także ta biała, typowo taka biała, wanila, biała Vanilla Ice. Jest tego dosyć dużo. Coraz to więcej tego modelu możemy zobaczyć. I coraz to więcej, i coraz to więcej po prostu rozmiarów też zostaje na stronie. Niestety cenowo ten bucik nie wychodzi jakoś tam super dobrze, ale zważając na to, że jest to kompletnie inna sylwetka niż na co dzień widzimy, nie jest to po prostu kolejna kolorystyka, nie wiem, Jordanów, które znamy już od e, czterdziestu lat prawie i wiecie, kupujemy kolejne, no to wydaje mi się, że warto wydać tę kasę. A jeżeli chodzi o kasę, to jest to dziewięćset dziewiętnaście złotych. Jeżeli chodzi o wyższe rozmiary, których nie ma aktualnie na Salomonie, na pewno trzeba by na nie dać gdzieś okolice tysiąca złotych, gdzieś tam wiecie, na Stokiksie, na sklepach resellerskich, na pewno trochę więcej jeszcze, ale wydaje mi się, że do tego tysiąca złotych ogarniecie aktualnie na stronie Salomon, podrzucę Wam w linku oczywiście. Są rozmiary, z tego co pamiętam, właśnie do czterdzieści pięć i jedna trzecia, także jeżeli macie taką stopę jak ja, czterdzieści pięć, no to mega Wam polecam i wydaje mi się, że to będzie super zakup. A na koniec, jeżeli chodzi o outfity jakieś, ja tutaj postaram Wam się coś zrobić na szybko albo wrzucić outfity, które już widziałem z tymi butami. Tutaj oczywiście tak jak ostatnio I na pewno przygotuję Wam jakieś na TikToka i także na Instagrama fotki. Mega wygląda ten bucik według i pasuje, wiecie co, do wielu rzeczy. To jest akurat plus tego buta, ponieważ i pasuje z jakimiś na przykład cargosami czarnymi, które według mnie tutaj będą się super sprawowały, i pasuje z jakimiś szerszymi spodniami, nie wiem, beżowymi jak widziałem, albo nawet zwykłymi czy szerokimi jeansami. To jest bardzo duży plus tego buta. Według mnie także będzie dobrze wyglądał w joggerach zwykłych, albo nawet w jakichś bardziej slim spodniach, co nie zdarza się aż tak często, jeżeli chodzi o buty, które są ostatnio gdzieś tam wydawane, i wydaje mi się, że to będzie ten but, do którego nie będziecie się musieli jakoś specjalnie dużo, wiecie, zastanawiać co do noszenia. Na pewno jeżeli chodzi o czarną kolorystykę i białą, to tym bardziej nie będzie jakiejś większej, wiecie, kombinowa- kombinacji, nie będzie jakiegoś tam większego strachu, żeby nie wiedzieć, co do tego dobrać. Na nogach wygląda ten but superowo i ja osobiście mega się cieszę, że go mam. Także dzięki Wam wielkie za odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało i ja zdobyłem swojego Graila z tamtego roku. Teraz muszę patrzeć na listę, którą Wam kiedyś chyba pokażę, jaka jest lista moich Graili, które chciałbym kupić, ponieważ no tam jest dosyć dużo tych butów, ale no jestem ciekawy, czy kiedyś uda mi się je wszystkie zdobyć. Na razie mam tą parkę, także mega się cieszę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!